Wierzyć to znaczy nawet nie pytać, jak długo jeszcze mamy iść po ciemku. Jan Twardowski. Czym jest wiara? Biblijna wiara jest uznaniem za rzeczywistość, za prawdę i za autentyczność wszystkiego, co powiedział i uczynił Bóg. Aby wiara była skuteczna w naszym życiu, potrzebą jest jej praktykowanie. Wygląda to tak. Przyjmijmy, że moim problemem jest wspomniany już wcześniej grzech kłamstwa. Kłamię tak często, że już sam nie wiem, co komu powiedziałem i gubię się w tym. Jest mi już z tym bardzo źle. Ludzie mi nie ufają. Dziwnie reagują na wszystko, co mówię, choćbym mówił prawdę. Postanawiam to zmienić. Ale szybko zauważam, że kłamstwo tak mocno wpisało się w mój charakter, że spontanicznie kłamię i nie umiem nad tym zapanować. Przychodzę więc jak ta Syrofenicjanka do Jezusa i przedstawiam Mu mój problem, mówiąc: Panie Jezu, jestem kłamcą. Okłamuję wszystkich wszędzie i już mam tego serdecznie dość. Ludzie mi nie ufają, a i ty pewnie nie jesteś ze mnie dumny. Jest mi bardzo przykro. Wstyd mi z tego powodu, że złamałem twoje przykazanie. Nie umiem sam sobie z tym grzechem poradzić. Proszę, pomóż mi. W tym momencie Bóg, Jezus Chrystus, według swej obietnicy, wybacza mi i uwalnia mnie od kłamstwa. Ja przez wiarę przyjmuję Jego łaskę i postanawiam przez delegowaną mi moc więcej nie kłamać. Świadomy tej przemiany, pozwalam Duchowi Świętemu kontrolować moje myśli i słowa. Szybko zauważam, że staję się prawdomówny. Jeśli jednak zdarzy mi się nieświadomie skłamać, Bóg jako wierny i sprawiedliwy odpuści mi to przewinienie, bo to jest tylko upadek. Świadomie podejmuję decyzję, że z premedytacją nigdy nie skłamię. Dzięki takiej współpracy z Duchem Świętym staję się całkowicie wolny od grzechu kłamstwa, a prawdomówność staje się moją nową naturą. A wszystko to dzięki łasce i mocy Bożej. Proste, prawda? I do tego skuteczne. Gorącą, żarliwą modlitwą i żywą wiarą osiąga się wielkie zwycięstwa. Ellen Gould White.
Wysłuchali Państwo fragmentu książki pod tytułem POKONAĆ GOLIATA autorstwa Cezarego Rogowskiego.